No, były to różne czasy, no niestety, żeby być sportowcem, potrzebne jakieś pieniądze, może nie kosmiczne, ale muszą być, przede wszystkim stałe. Wtedy stanie na dyskotekach, na, na ochronie zapewniało mi takie pieniądze. Później było wojsko, że o wiele było łatwiej, prościej, nie musiałem za, zarywać nocy. Były to czasy, gdzie nie posiadaliśmy stypendium, nie posiadaliśmy, e, nie byliśmy jeszcze tak dobrymi sportowcami e, i wtedy wojsko tak naprawdę uratowa-, uratowało, że miałem ochotę, motywację do tego, że, żeby, żeby trenować. Miałem pensję, miałem za-, zatrudnione jakieś pod, pod, podstawy, podstawy bytu, co jest dla sportowca bardzo, bardzo, e, ba-, bardzo, bardzo ważne i z, z, tutaj z tego miejsca chciałem podziękować moim dowódcom, którzy tak naprawdę dali mi taki duży kredyt zaufania. Mam nadzieję, że, że już go spłaciłem lekko. Tak, na wojskowych imprezach zdobyłem też już parę medali, jakichś tam e, osiągnięć. Moje cywilne to też są tak samo, startuję jako żołnierz, prawda? Więc muszę się godnie prezentować, nie tylko na wojskowych, ale na cywilnych. E, również mam nadzieję, że to mi wychodzi. E, czasami nie do końca, prawda, po, po, po ostatnich brzydkich słowach, ale no taki jest sport, czasami emocje biorą górę. Bo byłem przygotowany na, lep-, na lepszy re-, wynik, lepszy rezultat, no niestety, no to jest sport, nie zawsze ten najlepszy, ten lider tabel światowych wygrywa. W Londynie byłem piąty, mam nadzieję, że tutaj w Rio spokojnie powalczę, nie wiem czy z Robertem Hartingiem, ale ja na pewno, jeżeli będę zdrowy, będę mocny. Pozdrawiam wszys-, wszystkich czytelników i nie tylko czytelników Polski Zbrojnej, zapraszam was wszystkich na portal internetowy, naprawdę możecie się dowiedzieć ciekawych rzeczy.